Jakie to uczucie zadebiutować w takim meczu, jeszcze dograć taką piłkę na koniec?
No, cieszę się bardzo. Powiedzmy, że debiut udany, dobry mecz. Trochę za tą bramkę stracono, to musimy jeszcze na to popracować.
Wiem, że był tutaj twój tata, cała twoja rodzina.
Tak, jest cała rodzina. Bo blisko z domu, znaczy 500 kilometrów, czyli przyjechali, byli już na Albanię i będą na Anglię.
No, widzę, że jesteś mega szczęśliwy.
No tak.
A jak się w ogóle grało w takiej drużynie? Bo jesteś z nimi 10 dni i ktoś gdzieś mówił, że jesteś troszeczkę nieśmiały, że troszeczkę musisz się bardziej otworzyć.
To znaczy pierwsze dni to zawsze tak, ale później wszyscy dobrze mnie zaangażowali i cieszę się bardzo, dobry mecz i teraz skupieni na Anglii.
To mam nadzieję, że twój debiut widział Mourinho.
No ja też mam nadzieję.
Dziękuję ci bardzo.
Dziękuję.